W swoim słowie Jezus przekazuje nam ważne informacje dotyczące modlitwy owocnej, właściwej. Dwukrotnie Jezus w swoim nauczaniu zwraca uwagę na słabość człowieka, na jego grzeszność. Wzywa, by modlić się o przebaczenie grzechów. Mówi, jeśli wy choć źli jesteście, a więc na przekór pewnej ideologii, która w ogóle usunęła pojęcia dobra i zła, która człowieka gloryfikuje, przyznając mu same prawa. Jezus mówi, jeśli wy, choć źli jesteście, ale jesteście też zdolni do dobra, chociaż jesteście źli. Warunkiem modlitwy jest nieustanna pamięć o swoich grzechach. Człowiek zadufany w sobie, człowiek ogarnięty pychą, przekonany błędnie, że ma zawsze rację, że postępuje sprawiedliwie, ktoś taki nie podejmie modlitwy. Zarazem Jezus wcale nie chce, byśmy się zadręczali grzechami. Jeśli wy, choć źli jesteście, a przecież umiecie dawać dobre dary. Jezus pokazuje oczywisty fakt, że nie jesteśmy zdeprawowani, że jest nas wiele dobra. Nie ma ojca, który podałby dziecku śmiertelne zagrożenie, jakim jest jadowity skorupiak czy żmija. Nawet kamienia nie poda, nawet bardzo zdenerwowany ojciec to przyleje, ale nie poda kamienia, poda chleb, powie, no jedzżeż wreszcie, co matka ugotowała. Jesteśmy przez Jezusa dzisiaj zachęcani do rozwijania w nas przekonania wiary, że tylko Bóg rozwiązuje ludzkie problemy. Dlatego proście, szukajcie, kołaczcie. Choć może mamy doświadczenie przeciwne, że tylekroć takie nasze właśnie postawy nie przyniosły efektu, to nie jest prawda. To nieprawda, że modliłem się, a Pan Bóg mnie nie wysłuchał. Tylko Bóg może rozwiązać żałobę, dramat śmiercią po ludzku przedwczesną bliskiej osoby. Tylko Bóg nadaje sens temu, co mi się nie powiodło. Zawalony egzamin, zwolnienie z pracy, nieudane przedsięwzięcie biznesowe, zawód miłosny. W tych wszystkich intencjach jakże się długo modliliśmy i pozornie nie stało się tak, jak chcieliśmy. Zarazem wydarzyło się coś o wiele, o wiele głębszego.
Mianowicie Bóg temu wydarzeniu nadał sens. A zarazem trzeba prosić pokornie, trzeba szukać, odpuść nam nasze winy. Właśnie ta świadomość grzeszności, słabości, z jaką przystępuję do modlitwy, ten akt skruchy odmówiony na początku Najświętszej Ofiary, spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, bo bardzo zgrzeszyłem, on chroni przed wywyższaniem się ponad innych. Ludzie dumni, ludzie pełni pychy, tacy, którym się wszystko powiodło, młodzi wykształceni z wielkich miast, oni się nie będą modlić, bo po co? Proszę zobaczyć, właśnie żal za grzechy, świadomość słabości, błędów jest naturalnym polem modlitwy. Pamięć o grzechach popełnionych wskutek chwilowego zapomnienia o Bogu jest przestrogą. Dlatego trzeba się modlić. Modlitwa, codzienny pacierz to wielka przestroga przed życiem w zapomnieniu o Bogu. Jezus mówi: szukajcie, proście, kołaczcie. Innymi słowy mówi: sami sobie nie poradzicie. Najmilsi przed grzechem, przed ruiną życia nie chronią ani zdolności, ani funkcja, ani majętność, ani nic podobnego. Życie w grzechu, bez modlitwy, bez szukania, kołatania, bez proszenia Boga jest trwonieniem życia. Dzięki Bogu ogarnia nas grono ludzi. Słyszymy: módlmy się. Trzykrotnie pada od ołtarza wezwanie: módlmy się. Otaczają nas ludzie żyjący i zmarli. Pamiętaj, Boże, o Twoich sługach i służebnicach, którzy przed nami odeszli ze znakiem wiary. Pamiętaj, Boże, o wszystkich zmarłych, którzy w pokoju odeszli z tego świata. Swoją pamięcią, swoją modlitwą pomagają nam w drodze do Boga. Zmarli przez wstawiennictwo u Boga, żyjący przez napomnienia, zawstydzenia, zachętę. Każde zło trzeba naprawić, odpokutować.
Natomiast nieumiejętność dostrzegania pokus sprawia, że się człowiek pozwala zaskoczyć. Dopiero dzięki bliskości Boga, dzięki Jego światłu dostrzegamy problemy. Dlatego Ojcze nasz, święć się imię Twoje, dlatego bądź wola Twoja, dlatego przyjdź królestwo Twoje. Potem następuje reszta. Jezus mówi, jakby na przekór naszemu codziennemu doświadczeniu, Jezus mówi: proście, szukajcie, kołaczcie. Jakże często tak robiliśmy. Jakże często nie udało nam się rozwiązać problemu. Nigdy nie rozwiążemy problemu, gdy uderzamy z całą siłą, z gniewem. Ja tu zrobię porządek, ja się za ciebie wezmę, ja ci pokażę. Częste postawy. Nasze domaganie się, nawet kiedy słuszne, nasze wołanie spokój, bywa odrzucane, gdy jest sformułowane agresywnie, arogancko. Nie znasz się, jesteś głupi. Jezus mówi, proście, szukajcie, kołaczcie. Nie da się walić pięścią w drzwi. Jezus mówi, proście. To tak bardzo kosztuje poprosić. Najmilsi, Jezus wzywa, by nie wydawać żadnego sądu na podstawie zewnętrznych wrażeń, choć źli jesteście. Jesteście źli, to nie, że jesteście zdeprawowani, nie, tylko nie wolno wam wydawać żadnego sądu. Nie wolno. Prośmy, byśmy byli surowi dla siebie, owszem, ale wyrozumiali dla innych. Najmilsi, przestrzenią wyrzeczenia będzie też przyjmowanie cudzej woli. Symbolami modlitwy są ryba, chleb, jajko. Chleb i ryba to było codzienne pożywienie ludzi ubogich. To dziś potrawy z ryb uchodzą za wykwintne, też odpowiednio kosztują. W czasach Jezusa było odwrotnie. To był najtańszy pokarm, bo ryb było dużo. To jest pokarm ludzi ubogich, których nie stać na mięso zwierzęce.
Jezus mówi chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Jezus wzywa, byśmy się nie kłócili o rzeczy banalne, o drobiazgi, o to, kto ma rację. Nauczanie Jezusa jest bardzo wzniosłe. Proście, szukajcie, kołaczcie. Czasem widoczna arogancja w żądaniu. Ja mam prawo, to są świadczenia mi należne, ja mam prawo. Takie pomiatanie innymi, gdy się nie prosi, gdy się rozkazuje. Czasem w domach, czasem żona jest tak poniewierana przez męża, czasem dzieci. To jest znak grzechu ukrytego. Zwróćmy uwagę na kolejność nauczania Jezusa. Najpierw Jezus nauczył modlitwy Ojcze Nasz, a potem uściśla, a potem pada przykład o tym właśnie przyjacielu, który tam o północy mówi, a potem mówi, dopiero potem, dopiero potem mówi, proście, szukajcie, kołaczcie, ale potem, ale potem. Bo człowiek świadomy własnej grzeszności, słabości, człowiek świadomy, że się nie zna na wszystkim, ktoś taki nigdy nie upokorzy drugiego człowieka. Ktoś taki nie będzie miał problemu z mówieniem dziękuję, przepraszam, proszę. Wyrazem pokory będzie także hojne przebaczanie, przebaczanie. Choć czasem trzeba będzie uznać, że mnie na przebaczenie jeszcze, jeszcze nie stać. Najmilsi, dla Jezusa podstawą zbawienia jest krytyka siebie i pokora. Bądź wola Twoja. I odpuść nam nasze grzechy, czyli jestem grzeszny. Jeśli więc wy, choć źli jesteście, krytyka siebie, taka przynajmniej zaczątkowa znajomość siebie i pokora, bo proście, tam nie ma nic w dzisiejszej Ewangelii o świadczeniach należnych, o nabytych uprawnieniach. Ani w jednym momencie Ewangelii Jezus nie mówi, że człowiek ma do czegoś prawo. Absolutnie tego nie mówi. Mówi proście. Tak jak pycha jest pierwszą wadą, tak też pokora jest pierwszą cnotą. Grzesznymi jesteśmy nie dlatego, że jesteśmy zdeprawowani. Przecież umiemy dawać dobre dary. A o północy ktoś przyjdzie, to tam powiemy swoje, no ale przecież pomożemy człowiekowi w nocy. Oczywiste, że tak. Grzeszymy dlatego, że jesteśmy niepokorni.
Dlatego Jezus mówi: proście, szukajcie, kołaczcie. I w chwilach pokusy, najmilsi, w chwilach pokusy, i nie dopuść, byśmy ulegli pokusie, i w chwilach pokusy dobrze jest sobie zrobić rachunek sumienia z zachowywania Bożych przykazań. Bożych przykazań. Taka prawda, że ich zachowywanie chroni przed wieloma, myślę, pokusami, zwłaszcza tymi szczególnie ciężkimi, niebezpiecznymi. Przyjmijmy to nauczanie, żeby nam łatwiej przyszło prosić i łatwiej przyszło, jeśli możemy, jeśli leży to w granicach możliwości, to te prośby spełnić. Jezus mówi nam rzecz banalną. Choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary. Czyli jeśli tą Ewangelią będziemy żyli, to będzie nam się żyło na co dzień zwyczajnie lepiej, wygodniej, przyjemniej, a może i szczęśliwiej. Co daj Boże. Amen.